Wynająłem kiedyś ciągnik do prac i jestem zadowolony, bo 32 hektary zrobione w 24 godziny i po prostu dzisiaj mogłem tu przyjechać na targi, bo tak musiałbym orać jeszcze pole, a tak szybko poszło i na pewno będziemy współpracować. Bardzo, bardzo mi to odpowiada, bo zbliżam się do emerytury, nie warto mi kupować sprzętów, po prostu za mało by były wykorzystane, gospodarstwo nieduże. Także polecam moim kolegom takie właśnie taką współpracę. Ciągnik John Deere 6195M. No, pachniał nowizną, to ważne, bo bardzo przywiązuje do świeżego powietrza. 12 godzin minęło naprawdę przyjemnie i to jest ważne, że po prostu nie byłem zmęczony. A trochę co jest problemem, że nocą trzeba pracować. Musiałem poukładać dobrze pola, żeby nie przeszkadzać mieszkańcom w spędzaniu wolnego czasu.